Zadanie trzecie polega na tym, że musicie wybrać jeden z dwóch lub z trzech obrazków i uzasadnić swój wybór. Trzeba powiedzieć, dlaczego wybieracie jeden z obrazków, czyli jedną z opcji, oraz dlaczego tak naprawdę odrzucacie pozostałe obrazki lub jeden obrazek, czyli pozostałe opcje. Tak naprawdę ostatnie, trzecie zadanie na maturze ustnej składa się z trzech czynności, które musisz wykonać. Po pierwsze, musisz opisać obrazek. Po drugie, powiedzieć, dlaczego wybrałeś akurat ten obrazek. No i po trzecie, musisz powiedzieć, dlaczego odrzuciłeś pozostałe opcje, czyli pozostały obrazek lub dwa pozostałe obrazki. Drugi etap tego zadania to dwa pytania, które zada Ci egzaminator. Te pytania są powiązane z obrazkami, które są w Twoim zadaniu trzecim w arkuszu, jednak nie są to pytania bezpośrednio związane z tymi obrazkami. Za to zadanie możesz dostać 6 punktów za sprawność komunikacyjną. Na zadanie trzecie masz 5 minut. Spójrzmy na przykładowe zadanie trzecie. Popatrz na zdjęcie pierwsze i drugie. Przygotowujesz prezentację na temat niebezpieczeństw związanych z bezmyślnym używaniem smartfonu. Chcesz ją rozpocząć od jednego z poniższych zdjęć. Wybierz zdjęcie, które Twoim zdaniem będzie bardziej przemawiające do młodych ludzi i uzasadnij swój wybór. Wyjaśnij, dlaczego odrzucasz drugą propozycję. Zanim zaczniesz mówić, masz minutę na zastanowienie się. Jeśli sam nie zaczniesz mówić, egzaminator zada Ci pytanie: Can we start now? I wtedy już na 100% trzeba zacząć swoją wypowiedź. Jak zacząć? Najlepiej krótkim wstępem: There are two pictures to choose from. Są dwa obrazki do wyboru lub I can see two pictures. They present i tutaj znajdujemy jakąś wspólną cechę, punkt wspólny. Najlepiej ten punkt wspólny znaleźć, odnosząc się do treści zadania. They both present situations of thoughtless using of a phone. Oba obrazki prezentują sytuację bezmyślnego używania telefonu. Jak powiedzieć, że wybieramy jakieś konkretne zdjęcie? I would choose picture number two. Wybrałbym zdjęcie drugie. Lub I would go for picture number two, which presents a girl taking a selfie on the edge of a tall building. Nikt nie będzie Ciebie oceniać za wybór, co wybierasz, a co odrzucasz. To, co interesuje egzaminatora, to czy potrafisz się dogadać po angielsku. Twoje zdanie jest tak naprawdę nieistotne, jeśli chodzi o cel komunikacji i punktację. Tak naprawdę najrozsądniej wybrać tę opcję, na temat której będziesz najswobodniej mówił, najłatwiej Ci się będzie mówiło. Postaraj się jak najlepiej przekazać, co myślisz o danej konkretnej opcji, co sprawiło, że właśnie ją wybrałeś. W przypadku tego zadania wybór wydaje się oczywisty. Obrazek drugi. Jest on znacznie bliższy sytuacjom, w jakich możesz się znaleźć, czyli sytuacji wyjazdu na wakacje oraz robienia fotek telefonem podczas wakacji. Najprawdopodobniej jako maturzysta nie jesteś jeszcze wprawionym kierowcą, który codziennie jeździ do pracy swoim własnym samochodem. Dlatego odrzuciłabym pierwsze zdjęcie. Po prostu może być trudniej mówić o tym zdjęciu, nie mając doświadczenia codziennej jazdy do pracy samochodem, próbując jednocześnie coś tam zobaczyć w swoim telefonie. Poza tym można odrzucić to zdjęcie, gdyż młodzi ludzie tacy, do których kierujemy prezentację, też często nie mają takiego doświadczenia i drugie zdjęcie, druga sytuacja zrobienia zdjęcia na wakacjach jest bardziej odpowiednia dla nich. Jak powiedzieć, odrzucam pierwszy obrazek? I would definitely not choose picture number one. Ale od początku, jak zaliczyć zadanie trzecie na 100%? Posłuchajcie, jak ja bym to zrobiła. Najpierw wersja polska, potem angielska. No to ruszamy. Wybieram zdjęcie drugie. Na zdjęciu drugim widzimy młodą dziewczynę, która stoi na krawędzi wysokiego budynku. Bardzo łatwo spaść z tego miejsca. Za tą młodą osobą jest przepiękny widok na jakąś zatokę lub rzekę oraz stare miasto. Ta dziewczyna wyciąga rękę z telefonem tak, żeby zrobić swoje najlepsze selfie. Według mnie to zdjęcie na pewno będzie bardziej przemawiające do młodych ludzi, gdyż młodzi ludzie często wyjeżdżając na wakacje, czy to ze znajomymi, czy to z rodziną, chcą zrobić sobie zdjęcie do social mediów, żeby na przykład jak najszybciej pokazać je znajomym w swojej relacji. To zdjęcie będzie bardzo przemawiające do młodych ludzi, gdyż sytuacja wygląda na niezwykle niebezpieczną. Jeden zły ruch tej osoby i może spaść bardzo wysoka przez telefon i chęć zaimponowania swojej grupie rówieśniczej. Lub wynika to z jej najzwyklejszej chęci uwiecznienia tej chwili. Tylko że ona nie zdaje sobie sprawy, że to zdjęcie może kosztować ją jej życie. Odrzucam zdjęcie numer 1, gdyż nie przemawia ono do młodych ludzi tak dobrze, jak zdjęcie drugie. Zdjęcie pierwsze nie dotyczy grupy docelowej, do której będę kierować moją prezentację. Na zdjęciu pierwszym jest młody mężczyzna, który jedzie samochodem, jednocześnie próbując zrobić zdjęcie swoim telefonem. Jest to również bardzo niebezpieczne i jest przykładem bezmyślnego używania telefonu. Przecież prowadząc samochód musisz mieć obie ręce na kierownicy i nie można używać telefonu.
No dobra, ale jak to powiedzieć po angielsku? Ja zrobiłabym to tak. I od początku. There are two pictures to choose from. They both present situations of using a phone in a thoughtless way. I would go for picture number 2, which presents a girl taking a selfie on the edge of a tall building. It is very easy to fall from this place. Behind this person there is a stunning view over some bay or a river and the old town. This girl is stretching her hand with a phone to take the best ever selfie. In my opinion, this photo will be more appealing to young people because young people often want to take a great selfie when they go on holidays, either with their family or friends. They want to post such a selfie in their social media to show it to their friends as soon as possible in their stories. This photo will be very to the point while having a presentation for young people because this situation looks very risky. One improper step of this person and she may fall from a very high place because of her phone and the need to impress her peer group. On the other hand, the reason she puts herself in such a dangerous situation may be she simply wants to capture the moment, but she doesn't realize all this may cost her life. I reject the other photo because it is not as appealing to young people as the photo with a girl standing on the edge of a very high building. The other photo probably does not refer to the target group of my presentation. In the first photo, there is a young man who is driving his car and trying to take a photo with his phone at the same time. It is also a life-threatening situation and is an example of using a phone in a mindless way. Everybody knows you must keep both hands on the steering wheel while driving and you mustn't use a phone. However, I'm sure I reject this photo for my presentation, the reason being my target group of young people. Pamiętajcie, że to tylko mój pomysł na to zadanie. Wasz będzie równie dobry. Najważniejsza zasada to po prostu mówić. To jest wasza matura i wasz pomysł. Mówcie, co chcecie, ale mówcie. Tutaj milczenie nie jest złotem, a wręcz na odwrót. Twoje mówienie, na temat oczywiście, bardzo się przyda. Nieważne, jakich słów użyjesz, czy popełnisz błędy gramatyczne. Jeśli uda Ci się nawiązać do wszystkich punktów tego zadania i rozwinąć je, osiągniesz maksymalną liczbę punktów za komunikację, czyli 6 punktów.
Po obrazkach przychodzi czas na pytania od egzaminatora. Egzaminator ma tak naprawdę 4 pytania, ale Wam zada tylko 2. Pytania są luźno powiązane z obrazkami z Twojego zadania trzeciego. Nie obawiaj się, są to pytania z zakresu, na który na pewno będziesz potrafił mówić. Niepotrzebna jest tu wiedza specjalistyczna, tylko i wyłącznie Twoja opinia i Twoje myśli. Możesz rozwinąć odpowiedź na pytanie od egzaminatora tak, jak chcesz i mówić to, co chcesz. Ważne, żeby odnosić się do zadanego pytania i mówić na temat. Całe zadanie trzecie zajmuje 5 minut. Minuta na przygotowanie, 2 minuty na wyjaśnienie, który obrazek wybieram, a który bądź które odrzucam, w zależności od tego, czy mam 2 czy 3 obrazki, oraz 2 minuty na 2 pytania od egzaminatora, czyli minutę na każdą odpowiedź. Tak naprawdę bardzo szybko to zleci. Pomyśl, minuta na jedną odpowiedź to naprawdę niewiele. Postaraj się wykorzystać tę minutę na to, by jak najwięcej powiedzieć egzaminatorowi. Poza tym te pytania wcale nie są nudne. Poczujesz, że chcesz mówić i ktoś Ciebie naprawdę słucha. Ktoś lub nawet dwie osoby. W komisji egzaminacyjnej są dwie osoby. Ta druga tylko sporządza notatki i pilnuje czasu. Ale jestem przekonana, że też Ciebie słucha i jest ciekawa tego, co powiesz. Jeśli masz ochotę, zostaw odpowiedź na wybrane pytanie z tego zestawu w komentarzu pod tym filmem, a ja na pewno sprawdzę Twoją wypowiedź. Poza tym jestem bardzo ciekawa Twojego zdania na pytania właśnie w tym zestawie. Jeśli podobał Ci się ten film, proszę o kliknięcie kciuka w górę oraz o subskrypcję tego kanału. Przed nami najróżniejsze tematy związane z językiem angielskim. Następny film już wkrótce. Będzie to film, w którym pokażę Wam przebieg całego egzaminu ustnego w sytuacji rzeczywistej oraz przedstawię Wam szczegółowe kryteria oceny całej części ustnej. Bye!